Sponsorem gali Teraz Polska jest producent okien dachowych firma Fakro.
Na program zaprasza sponsor firma Blachy Pruszyński, producent blachodachówki Arat.
Jeśli dziś polskim firmom udaje się zdobywać kolejne europejskie i globalne rynki, jeśli termin polska gospodarka czy polska jakość staje się wyrazem nie jak kiedyś pewnej ironii, ale szacunku i prestiżu, to jest to właśnie ich, polskich przedsiębiorców, wielka, niepodważalna zasługa.
Gala Teraz Polska to święto polskiej pomysłowości i przedsiębiorczości, święto wybitnych postaci polskiej kultury i polityki. Kapituła 23. edycji konkursu Teraz Polska uhonorowała 14 produktów, 9 usług, 2 innowacje oraz 6 samorządów. Relacja z uroczystej gali Teraz Polska w poniedziałek o 16:40 w Jedynce.
Sponsorem gali Teraz Polska jest producent okien dachowych firma Fakro.
Na program zaprosił sponsor firma Blachy Pruszyński, producent blachodachówki Arat.